Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj spotykamy się na konferencji prasowej poświęconej akcji Bydgoska Konewka. Gościmy w studio telewizji BluStream T V. Dzięki uprzejmości telewizji ta transmisja ma miejsce. Ze mną goście dzisiejszej konferencji prezes Blue Space, pan Krzysztof Błaszkiewicz,
Witam serdecznie.
wolontariuszka Fundacji Blue Space Katarzyna Cesarz
Dzień dobry.
oraz Marta Młodzikowska, która odpowiada za działania marketingowe Fundacji Blue Space.
Witam serdecznie.
Proszę Państwa, akcja Bydgoska Konewka, akcja społeczna przy współpracy z Urzędem Miasta Bydgoszczy, z miastem Bydgoszcz. Dzisiaj o tej fenomenalnej akcji proekologicznej dla mieszkańców Bydgoszczy porozmawiamy z naszymi gośćmi. Ale zanim to nastąpi, zapraszamy Państwa na krótką sondę uliczną, która została na terenie miasta Bydgoszcz przeprowadzona, abyśmy poznali opinię mieszkańców na temat działań ekologicznych i akcji, która została im zaprezentowana.
Cześć, witajcie. Z tej strony Komuda Oskar, BluStream T V. Znajdujemy się właśnie na Wyspie Młyńskiej. Zapraszamy ludzi do śledzenia e, naszej akcji, która niedługo będzie miała swoje miejsce. Nazywa się Bydgoska Konewka. Zapraszamy. Co sądzicie o akcji Bydgoska Konewka?
Widzimy tutaj, jak wygląda Bydgoszcz, tak? Mamy tutaj kawałek trawnika, tak naprawdę, ale na przykład rynek cały jest zabetonowany znowu. Tak, położyli płytę i robią tak to tak naprawdę wszystkie miasta teraz zauważyłem, jest taka tendencja w Polsce. A ważne jest to, żeby po prostu ta zieleń była, tak, obecna z nami, no bo od razu przyjemniej się siedzi, <laughs> można powiedzieć, jest na co popatrzeć, bo jest gdzie usiąść nawet na, taki, na, na trawniku.
Interesująca akcja, jest to łatwy sposób, by ym, tak rozwinąć, wspierać planetę, żeby było bardziej zielono, było przyjemniej dla oka po prostu.
Wspierać tą planetę.
Myślę, że to jest super akcja. Ratująca rośliny, promująca rośliny, żeby nasza Bydgoszcz była piękniejsza.
Czy takie akcje są potrzebne?
Jeśli chodzi o takie akcje, to uważam, że pomoc środowisku jest jak najbardziej wartościowa. No i uważam, że opłaca się robić takie akcje.
Myślę, że jak najbardziej, bo zieleń powinna być częścią naszego życia. Przez to, że się rozbudowujemy, jest tego mało, ale Bydgoszcz daje radę i drzewka są sadzane razem z kwiatami.
Yy, wie pan co? Trzeba, uważam, społeczeństwo wychowywać w jakiś tam sposób i tłumaczyć, że świat bez roślinności byłby bardzo smutny. I jak ma się coś w pobliżu, a jest taka możliwość oczywiście zadbania, to należy robić.
Tak, uważam, że powinno być jak najwięcej takich akcji.
Zdecydowanie tak.
Myślę, że roślinność jest potrzebna. Tu jest mnóstwo betonu. Myślę, że jak najbardziej.
Każda akcja, która chroni w jakiś sposób środowisko, uważam, że jest potrzebna.
Czy pani weźmie udział w tej akcji?
Wezmę, wezmę udział w tej akcji jak najbardziej.
Jak będę miała możliwość, na pewno.
Jasne, bardzo chętnie.
Oczywiście.
E, oczywiście.
Wchodzimy w to, zaliczamy się do, do grupy yy, konewki.
Konewek.
<laughs> Konewek.
Proszę Państwa, więc mieliśmy okazję zobaczyć, jak bydgoszczanie wypowiadają się na temat zieleni miejskiej, na temat akcji Konewka, o której już za chwilę powiemy trochę więcej. Wyszło bardzo sympatycznie, bardzo nas cieszy ta otwartość mieszkańców na tego typu akcje społeczne. To może zaczniemy w ogóle od samego początku i zacznijmy najpierw od pytania do pana prezesa Krzysztofa Błaszkiewicza. Blue Space. Brzmi trochę kosmicznie, trochę blue. Czym jest Fundacja Blue Space? Czym się zajmuje? Bo to z jej inicjatywy powstała ta fenomenalna proekologiczna akcja.
Blue Space, bo to jest taka przestrzeń. Przestrzeń dla startupów, przestrzeń dla akcji społecznych. Organizujemy wiele wydarzeń i, i to jest właśnie jeden z pomysłów realizacji tematów społecznych, C S R-owych i takiej przestrzeni, tej przestrzeni zielonej. Blue, bo nasze marki są od Blue, od włoskiego błękitu, Blue. I Blue Space zajmuje się wsparciem akcji C S R-owych, społecznych, ale również startupów. Pomagamy startupom, pomagamy młodym biznesom, pomagamy dorosłym biznesom. Organizujemy w ramach Blue Space'a również takie spotkania biznesowe w środę o godzinie siedemnastej. Zapraszam serdecznie na ulicę Kijowską. Więc społecznie, na zielono, na niebiesko, <laughs> na miło, wesoło.
Okej. Jak wpisuje się ta akcja proekologiczna w działania startupowe Fundacji Blue Space?
Jest to działa, działanie społeczne. Bardzo chcemy wspierać akcję eko, przede wszystkim dlatego, że to jest nasze otoczenie codzienne, naszych, naszych współpracowników, nasze osobiste. Bardzo jesteśmy zżyci z naszym regionem, który tutaj słynie z ekologii. Chcemy wspierać tą akcję.
Musimy dbać o, o, naszą, o naszą, nasze miasto, o nasz, nasz region, o Polskę, o świat, tak aby nasze przyszłe pokolenia, dzieci mogły, mogły korzystać tak jak my mamy możliwość korzystania z tej planety, dlatego dbamy.
Czy to jest pierwsza tego typu akcja w ramach działania fundacji?
Jeżeli chodzi o eko, tak, e, organizowaliśmy już kilkanaście różnych innych akcji C S R-owych, e, dostaliśmy również wyróżnienie nawet z tej, z tej okazji, za co jest nam bardzo, bardzo miło. Jeżeli chodzi o akcję eko, jest to pierwsza tego typu akcja. Były również, e, tego typu działania, ponieważ, e, zajmujemy się również serwerami, dbamy o to, żeby serwery pobierały jak, jak najmniej prądu, żeby klimatyzacje były w optymalny sposób używane, czy ogrzewanie było w optymalny sposób używane, więc bardzo mocno dbamy o te elementy eko.
To ja w takim razie do elementów eko, ale też około ekologicznych, jednak biznesowych to wrócę za chwilę. Natomiast poprosiłabym może panią Kasię Cesarz, żeby nam opowiedziała, czym w ogóle jest ta akcja Bydgoska Konewka, skąd się narodził pomysł i idea tej akcji.
Idea właściwie zrodziła się sama z obserwacji sąsiadek w bloku, w wieżowcu, w którym mieszkam, w bydgoskim Fordonie. Jedna, jedyna starsza pani na dziewięćdziesiąt mieszkań co roku bierze wiadereczko, codziennie zjeżdża z siódmego piętra, podlewa roślinki i dzień w dzień, pomimo swoich prawie osiemdziesięciu lat, jest wierna temu przyzwyczajeniu. Kiedy jej zapytałam, dlaczego, dlaczego ona i dlaczego chodzi i podlewa, powiedziała, że gdyby uschło to drzewko, jedno, drugie bez i kasztan, który podlewa, to byłoby smutno, byłoby przykro. A poza tym to, co zauważamy chyba wszyscy, przychodzą susze, to momentalnie Bydgoszcz pustynnieje. Już nie chodzi o drzewa, bo drzewa sobie najdłużej radzą, ale widok żółtej trawy i praktycznie prze-, przesypującego się piasku nie jest dla nikogo przyjemny, miły. A miejsca, gdzie moja sąsiadeczka podlewa rośliny, zawsze są, są taką oazą zieleni.
Czyli to była inspiracja. Sąsiadka była inspiracją do stworzenia bardzo ciekawej akcji na terenie Bydgoszczy. Jakie ta akcja ma sama w sobie założenia? Czemu ma służyć? Jak ma przebiegać? Kto jest jej odbiorcą?
Przede wszystkim chodzi o to, żeby wzbudzić wśród mieszkańców miasta Bydgoszczy, do których kierowana jest ta akcja, poczucie odpowiedzialności za, za swoje otoczenie, za zieleń, za to, co robią. To nie jest tak, że płacę podatki i wymagam, żeby przyjeżdżała zieleń miejska, podlewała roślinki, tylko ja od siebie mogę dać też trochę. Nie wymaga to dużo, dzieci założę się, że będą miały niezłą frajdę, jak będą mogły się pochlapać przy okazji. Osoby starsze będą miały swój cel,
Dbamy o dobro wspólne, dbamy o zieleń dookoła naszego miejsca zamieszkania, miejsca pracy. Mamy taką rozpiętość dzieci, seniorzy, czyli do kogo jest akcja skierowana?
Do wszystkich.
Okej, czyli do wszystkich mieszkańców, do nas wszystkich. Co możemy zyskać oprócz tego, że trochę ochronimy przed suszą rośliny jakby w naszym otoczeniu? Co jeszcze możemy zyskać dzięki tej akcji?
Zawsze jest to świetna okazja do spotkań sąsiedzkich, wśród znajomych, kolegów, koleżanek, wymiany doświadczeń między pokoleniami również.
Budowania trochę świadomości społecznej, ekologicznej?
Jak najbardziej. I do tego, żeby niektóre osoby, które nie mają motywacji albo też mają jakiś lęk, opór przed wyjściem z domu, żeby zachęcić je do tej minimalnej, ale jednak aktywności, do wyjścia na zewnątrz, wyjścia do innych ludzi, do zrobienia czegoś też dla siebie.
Mhm. Aktywności. Mhm, okej, czyli w grupie Siła akcja jest skierowana do wszystkich bydgoszczan, do wszystkich, którzy pragną, aby jego otoczenie, miejsca zamieszkania i pracy było zielone, przyjazne. To może wróćmy w takim razie do tych około biznesowych tematów.
Mhm.
Bo biznes to też ekologia, ekologia to też biznes, wszystko razem. Jak te dwa kierunki mogą się połączyć, jaką symbiozę stworzyć?
No przede wszystkim równowaga, bo tak naprawdę nasze życie codzienne powinno stanowić pewnego rodzaju równowagę. Mamy na co dzień intensywną pracę. Myślę, że większość z nas ma, ma, ma tą ciężką pracę i dla, dla równowagi właśnie powinna pojawić się ta zieleń, las, trawa, kwiaty, zielona, zielona, zielona przestrzeń, tak żebyśmy tą, ten balans przede wszystkim mogli tu uzyskać. Też, jak niektórzy specjaliści mówią, żeby połączyć się z ziemią i bosami, bosymi stopami pochodzić po trawie i obejrzeć te piękne drzewa. I to się przekłada też na biznes, przekłada się na efektywność naszej pracy, naszej pracy w mieście, w firmie i daje to efekt
Z zawodowego takiego punktu widzenia i z doświadczenia wiem, że lubimy w czasie pracy spojrzeć na zieloną przestrzeń, bo nas to szybciej regeneruje.
wymierny.
To jest jedna zaleta. Ja bym zapytała jeszcze tak może trochę prywatnie. Tereny zielone na obszarze, na terenie miasta Bydgoszcz. Korzysta pan prezes?
Korzystam. <laughs> Korzystam. Przede wszystkim Myślęcinek, Wyspa Młyńska, bulwar nad naszą Brdą. Między blokami jest wiele przestrzeni zielonych. Czasami wychodzę z psem, przechadzać się, czasami pozwiedzam, zobaczę, co się wydarzyło na, na osiedlu.
Ale chyba najciekawszy to jest Myślęcinek, Wyspa Młyńska. Lubię tam zaglądać, lubię widzieć ludzi, którzy tam przychodzą i mile spędzają czas, oraz Myślęcinek i okolice. Tam widzę tych ludzi, którzy korzystają z tego i to myślę, że biznesowo jest bardzo ważne, aby, aby też ten odpoczynek był.
Wiemy, że Bydgoszcz jest bardzo ceniona jako miasto nie tylko z wody słynące, ale również z zieleni. Czy klienci biznesowi, goście przyjeżdżający do miasta w celach biznesowych mają okazję, jeżeli mają okazję, zetknąć się z tą zielenią i docenić ją? Czy takie opinie są zbierane?
Tak, tak, myślę, że tak. <laughs> Bardzo często mam takie sytuacje, że jeżeli mamy gości czy z zagranicy, czy z innego miasta, zawsze oprowadzam ich po, po mieście i <laughs> zawsze się śmieją, że takim przewodnikiem jestem i takim mecenasem też tu naszego regionu. Bardzo chwalą, widzą, widzą bardzo dużą zmianę naszego miasta i naszego regionu, więc jest to dostrzegane, widoczne i chciałbym, żebyśmy to podtrzymywali my też i to też na pewno taki apel do mieszkańców, abyśmy też promowali nasz region i to, że i naszą zieloną przestrzeń.
Proszę Państwa, akcja Bydgoska Konewka jest skierowana do, do nas wszystkich tak naprawdę, do wszystkich, którzy chcą dbać o zieleń w naszym otoczeniu. Nie zadziewa się to samo, musimy trochę pomóc tym działaniom i tu wywołam do odpowiedzi panią Martę Młodzikowską, która dba o tą stronę marketingową akcji Bydgoska Konewka. Marta, powiedz nam trochę więcej, gdzie znajdziemy informacje na temat akcji, jak możemy się w nią zaangażować?
Stworzyliśmy stronę internetową dedykowaną właśnie tej akcji, bydgoska konewka kropka p l. Zachęcam do, do wejścia na tą stronę. To jest takie kompendium wiedzy o, o całej akcji, jakie są cele, jakie misje i przede wszystkim takie trzy podstawowe kroki, jakie trzeba poczynić, żeby w tej akcji wziąć udział. Czyli krok pierwszy, po prostu wybrać sobie jakieś drzewko bądź krzew w najbliższym otoczeniu, adoptować, przysłowiowo mówiąc, taką roślinę. Dwa, codziennie doglądać i podlewać koneweczką czy kubeczkiem wody właśnie ten, ten, ten wybrany tutaj krzaczek. Trzeci krok to po prostu cieszyć się, cieszyć się tą zielenią. Mamy oczywiście także social media, Facebook oraz Instagram dedykowane tej akcji. Tam znajdą Państwo najbardziej aktualne informacje na temat tego, co dzieje się, na jakim etapie jest akcja oraz o organizowanych konkursach. Planujemy w połowie maja konkurs tutaj dla, dla mieszkańców, dla przedszkoli, dla szkół od jeden trzy, to taki będzie konkurs plastyczny, także dla domów seniora. Można będzie wygrać takie dedykowane konewki w tej akcji, także no, próbujemy się propagować także przez naszych partnerów. Zachęcamy do, do wzięcia udziału właśnie w takiej akcji.
I jako firmy, które chciałyby się zgłosić jako partnerzy akcji, cały czas mają taką szansę. Kto może zostać partnerem akcji Bydgoska Konewka?
Cały czas możemy dołączać oczywiście firmy również, jeżeli chodzi o markety budowlane, markety ogrodnicze, producentów konewek, także zachęcamy szczególnie, bo, bo to jakby umożliwi nam też większe nagrody dla, dla państwa, dla mieszkańców. Także cały czas jesteśmy otwarci na współpracę. Tutaj współfinansuje ten projekt także miasto Bydgoszcz. Są firmy partnerskie, jest patronat medialny BluStream T V, także cały czas gdzieś tam można jeszcze do nas dołączyć, jesteśmy otwarci na współpracę.
Ja bym chciała tu zaznaczyć, że akcja nie jest akcją jednorazową, że akcja zakłada, ten projekt i akcja zakłada jakby cykliczność i ma trwać przez kilka najbliższych lat.
Tak, na to liczymy. Nie chcemy, żeby tutaj ta akcja zamknęła się tylko w tym letnim, letnich miesiącach. Liczymy na to, że gdzieś tam mieszkańcy podłapią tego bakcyla ekologicznego i, i będą z nami przez, przez wiele lat. Będziemy mogli też się rozrastać w tych działaniach. Zachęcamy do tego, żeby adoptując takie drzewko, wysłać do nas zdjęcie na nasze Facebooki, na nasze Instagramy. Można nawet opatrzyć jakimś imieniem dla tej rośliny. Fajnie będzie można się tym pochwalić, podzielić i też zmotywować innych do dołączenia do tej akcji.
Proszę Państwa, podsumowując, akcja tak naprawdę zachęca wszystkich nas, zachęca całe pokolenia do tego, aby dbać o zieleń dookoła naszego domu, dookoła naszych firm. Może jeszcze kilka słów w takim razie poprosimy Pana Prezesa o podsumowanie i zachęcenie do udziału w akcji wszystkich bydgoszczan.
Dziękuję. Tak, za- zachęcam do wzięcia udziału w tej akcji. Dbajmy o nasze środowisko, o nasze miasto, aby było zielone, piękne, abyśmy się bawili, abyśmy czerpali z tego przyjemność i zachęcali i zarażajcie również swoich sąsiadów, znajomych, tak aby wzięli udział właśnie w tej zabawie, w takiej ekologicznej, zielonej e, blue konewce <laughs> bydgoskiej.
Blue, tak, Bydgoska Blue Konewka. Proszę Państwa, raz jeszcze zapraszamy do udziału w akcji Bydgoska Konewka. Dziękujemy bardzo za pomoc w realizacji. Miasto Bydgoszcz myślę, że tu zasługuje przede wszystkim na bardzo duże wyróżnienie i podziękowania za zaangażowanie się. Podziękujemy również BluStream T V, dzięki którym mogliśmy przeprowadzić sondę uliczną, ale też pojawić się tutaj w studio i być z Państwem w tej transmisji. Fundacja Blue Space jako inicjator i organizator akcji Bydgoska Konewka. Dziękuję bardzo Krzysztof Błaszkiewicz, Katarzyna Cesarz oraz Marta Młodzikowska.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia na trasie Bydgoskiej Konewki. Dziękujemy Państwu bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.